Cześć, z tej strony Łukasz. Witajcie na naszym QNAPowym kanale. Ostatnio sporo opowiadam o nowościach, ponieważ bardzo wiele nowych urządzeń pojawia się w naszej ofercie. Jest to spowodowane zarówno odświeżeniem różnych linii produktowych, jak i tworzeniem nowych rozwiązań. Przełączniki QNAP są w naszej ofercie już od dłuższego czasu. Mogliście korzystać z rozwiązań 8-12-portowych w obudowie metalowej do montażu w szafie RACK, jak również mieliśmy do dyspozycji przełączniki desktopowe. Jednak wszystkie z tych przełączników były przełącznikami niezarządzalnymi. Od pewnego czasu w naszej ofercie pojawiają się jednak również przełączniki zarządzalne. I dzisiaj opowiem Wam o nowych modelach serii QSW M1208, czyli modelach w metalowej obudowie do montażu w szafie RACK, do bardziej zaawansowanych zastosowań. Wcześniej mieliście do dyspozycji modele QSW 1208 8C oraz QSW 804 4C. W jednym urządzeniu było do 12 portów 10 gigabit Ethernet, w drugim do 8. Przy czym modele serii QSW 1208 czy 804 miały tę charakterystyczną cechę, że część portów była światłowodowych z portami SFP+, a część miedzianych, czyli standardowa skrętka z końcówką RJ45. Dodatkowo bardzo charakterystyczną cechą tych modeli było to, że część portów była portami combo, a więc mogliśmy używać zamiennie albo portów światłowodowych, albo standardowych portów RJ45. W przypadku nowych urządzeń serii M1208 również mamy do dyspozycji porty combo, no i w zależności od modelu tych portów będzie więcej bądź mniej. Wśród urządzeń tej serii znajdziemy QSW M1204 4C, czyli model 12-portowy z czterema portami combo, QSW M1208 8C, czyli dokładnie ten, który stoi przede mną. Urządzenie 12-portowe, 12 portów combo, mimo że licząc porty widoczne z przodu urządzenia może okazać się, że jest ich więcej, ale o tym za chwilę. No i model QSW M804 4C, czyli 8 portów używalnych, 4 porty combo. No i właśnie jeśli chodzi o te przeliczanie, skąd 12 portów, jeśli widzimy ich odpowiednio więcej. Jeśli spojrzymy na porty z przodu urządzenia, zobaczymy, że one w pewnej części są ze sobą pogrupowane. Mamy pierwszą część portów, są to porty SFP+, które są portami niezależnymi. Natomiast pozostałe grupy portów SFP+ i miedź są już portami combo, a więc idąc od końca, jeśli będziemy używali tego portu SFP+, to nie możemy wykorzystać tego portu RJ45. Jeśli wykorzystamy ten port RJ45, nie będziemy mogli wykorzystać tego portu SFP+. A więc to można powiedzieć, że najłatwiej liczyć porty, licząc porty SFP+. A więc mamy tutaj 4, tutaj 4 i tutaj 4, a więc w sumie 12 portów. I na to też wskazuje nazwa modelu 12088 8C, czyli 8 portów combo. Z kolei literka M oznacza, że są to przełączniki zarządzalne. No i zgodnie z tym, co przed chwilą mówiłem, mamy trzy modele QSW M12088 C, M12044 C, M8044 C. I odpowiednio mamy 12, 12 i 8 portów, SFP plus 4, 8, 4, combo SFP plus RJ45 8, 4, 4. No i przepustowość urządzenia 240 gigabitów na sekundę, 240 gigabitów na sekundę i 160 gigabitów na sekundę. Dlaczego takie wartości? Mamy w sumie 12 używalnych portów w modelu 12088 C. Każdy z portów działa z przepustowością 10 gigabitów na sekundę, a więc mamy 120 gigabitów na sekundę. Jednak musimy pamiętać, że ta zdolność przełączania przepustowości powinna być liczona w obie strony, dla uploadu i downloadu. A to oznacza, że tę wartość dla portu 10 gigabitów mnożymy razy 2. A więc zdolność przełączania urządzenia to 20 gigabitów dla każdego portu. Mnożąc razy 12, 240 gigabitów urządzenie jest w stanie w tym samym momencie przesłać. Jeśli chodzi o budowę urządzenia, to zgodnie z tym, co pokazywałem wcześniej, mamy porty SFP+, mamy porty SFP+ RJ45. Na tej części bardziej błyszczącej są porty niezależne, natomiast po części bardziej matowej, to też jest pewnego rodzaju ułatwienie, aby rozpoznać, mamy porty combo. W zależności od modelu będzie ich więcej bądź mniej. Jeśli chodzi o sygnalizację, urządzenie posiada szereg diod LED, które będą sygnalizowały działanie urządzenia.
Z jednej strony mamy diodę statusu. Zielony oznacza, że wszystko działa poprawnie, system jest uruchomiony, możemy pracować. Natomiast jeśli świeci na pomarańczowo, wtedy mamy do czynienia z jakimś ostrzeżeniem, na przykład temperatury bądź błędem. Z kolei dalej mamy diody portów, mamy tutaj rozróżnione na porty combo i zwykłe. No i tutaj jeśli diody świecą na zielono, mamy do czynienia z połączeniem 10 gigabit na sekundę, natomiast jeśli dioda świeci na pomarańczowo, wtedy jest to połączenie o prędkości 1 gigabita. Czyli jeśli podłączymy do urządzenia na przykład NAS-a z portem 1 gigabitowym, dany port będzie świecił na pomarańczowo. Jeśli podłączymy NAS-a z portem 10 gigabit, czy to SFP+, czy Ethernet NBASE-T, wtedy dioda będzie świeciła na zielono. Jeśli chodzi o kwestię chłodzenia urządzeń, są to urządzenia posiadające chłodzenie aktywne. Z jednej strony urządzenia mamy otwory wentylacyjne, natomiast z drugiej strony znajdziemy dwa wentylatory. Są to wentylatory sterowane przez układ systemowy. Pozwalają lepiej odprowadzać ciepło, a tym samym, ponieważ są dwa, mogą pracować ciszej. No i przede wszystkim mamy pewnego rodzaju zabezpieczenie, redundancję. Gdyby jeden z tych wentylatorów przestał działać, drugi wciąż pracuje i nasze urządzenie jest dalej chłodzone. Z tyłu urządzenia z kolei znajdziemy dwa porty. Port RJ45 do zarządzania oraz port konsoli. No a taki mały otwór obok portu RS232 to przycisk reset, pozwalający zresetować ustawienia naszego urządzenia. Mówiłem wcześniej, że jest to model, który może być zamontowany w szafie rack, chociaż być może na pierwszy rzut oka tak nie wygląda. Jednak w zestawie otrzymujemy tak zwane uszy, uchwyty, które po zamontowaniu w urządzeniu, zestaw śrubek też jest, pozwalają zamontować całe urządzenie w szafie rack. Jednak nie jest to jedyna możliwość. Jeśli z jakiegoś powodu urządzenie nie ma pracować w szafie rack, ma działać w trybie takim wolno stojącym, wtedy w zestawie znajdziemy cztery gumowe podkładki, które naklejamy w oznaczone miejsca od spodu, co pozwoli, aby urządzenie stało na biurku, nie rysowało ani biurka, ani ono się nie rysowało i stabilnie nie jeździło po powierzchni. Samo urządzenie jest uniwersalne, ponieważ obsługuje różne prędkości sieci. To nie jest tak, że możemy do niego podłączyć tylko urządzenie działające w sieci 1 gigabit Ethernet albo 10 gigabit Ethernet, ponieważ wszystkie sieci pośrednie, które nasze urządzenia QNAP obsługują, a więc 2,5 gigabit Ethernet i 5 gigabit Ethernet, również są obsługiwane. A więc jeśli wykorzystujemy na przykład urządzenie TSH973 AX, które ma trzy porty, jeden 10-gigowy i dwa 2,5-gigowe, to wszystkie te porty na dobrą sprawę możemy podłączyć do tego przełącznika i on będzie dostosowywał prędkość na danym porcie do tego, jaka jest po stronie urządzenia podłączonego do tego portu, a więc nie ma obawy, że urządzenie nie będzie poprawnie działało z innymi urządzeniami, z których korzystamy, nie tylko QNAP, ale też z serwerami czy z komputerami. To, co również jest dosyć ciekawe w przypadku naszych przełączników, to to, w jaki sposób są produkowane. Być może nigdy nie zastanawialiście się nad tym, jak wygląda proces produkcyjny, jednak warto o nim posłuchać, ponieważ przekłada się to w bardzo istotny sposób na to, jak urządzenia działają i jakie możliwości później oferują. W przypadku modeli QSW, niezależnie od tego, czy są to te mniejsze desktopowe, czy modele rakowe serii M1208, mamy trzy etapy produkcyjne. Najpierw urządzenie jest projektowane pod kątem zarówno sprzętowym, jak i software'owym. Następnie przechodzi specjalną weryfikację i dopiero wtedy trafia do produkcji. To daje nam pewnego rodzaju gwarancję, że będzie działało poprawnie. Na etapie projektowania, programowania i sprzętu w przypadku przełączników mamy część poświęconą głównemu systemowi MCU, czyli software'owi, a także część hardware'ową, gdzie osobno jest projektowana obudowa, moduły chłodzenia, płyta i chip, połączenia, czyli wszystkie porty, zasilanie, no i inne elementy, które mogą wchodzić w skład takiego rozwiązania. Następnie taki gotowy projekt przechodzi do etapu weryfikacji, gdzie wykonywane są dodatkowe testy już bardziej złożone. Wykonujemy testy poprawności działania, testy funkcjonalności i wydajności każdego przełącznika oraz ogólne testy urządzenia. W przypadku testu poprawności działania do 20 takich urządzeń działa przez cały miesiąc pod pełnym obciążeniem. Można powiedzieć, że jest to taki etap wygrzewania tego urządzenia. Następnie urządzenia są sprawdzane pod kątem pracy w przypadku różnych wibracji, czyli specjalna maszyna weryfikuje, czy urządzenie będzie dobrze działało, gdy podłoże wibruje, oraz upadkowe, uderzeniowe, co się stanie, jeśli takie urządzenie zostanie upuszczone. Kolejne testy obejmują testy zasilania. Każde urządzenie jest włączane i wyłączane do 1000 razy, żeby zasymulować, co się będzie działo po dłuższym używaniu, jeśli faktycznie byśmy je włączali, wyłączali. Następnie przechodzimy do testów głośności, czyli testy przy różnych prędkościach wentylatorów, jakie urządzenie jest głośne, jak się zachowuje. No i temperatury pracy. W tym momencie sprawdzamy, jak urządzenie będzie działało w temperaturze 0 stopni Celsjusza, 25 stopni Celsjusza, 35 stopni Celsjusza, 45 stopni Celsjusza, aż do 55 stopni Celsjusza.
Do wykonania takich testów mamy przygotowane specjalne laboratoryjne stanowiska, gdzie urządzenia są sprawdzane, temperatura jest cały czas monitorowana. Natomiast bardzo istotne jest to, że podczas testów w tych różnych temperaturach żadne urządzenie nie może utracić nawet pojedynczej ramki, która jest przez nie przesyłana. To jest wymóg krytyczny. 100% musi być przesłane. Następnie przechodzimy do tych testów wibracji. Mamy dostępne specjalne urządzenia, które symulują wibracje podłoża, jak również testy upadkowe, a więc co się stanie z urządzeniem, jeśli na przykład karton, w którym urządzenie jest dostarczane, upadnie, zostanie zrzucony, przerzucony podczas transportu czy używania, co się stanie z takim urządzeniem, czy mamy pewność, że urządzenie będzie działało poprawnie. Następnie przechodzimy do testów funkcjonalności i wydajności, gdzie będziemy weryfikować, jak urządzenie zachowuje się w pracy sieciowej, wykonujemy testy produkcyjne i różne symulacje. I do tego celu wykorzystujemy trzy urządzenia, które pozwalają pod dużym obciążeniem zweryfikować, jak taki przełącznik będzie się zachowywał. I tutaj do dyspozycji w naszym laboratorium mamy Newstreams 2000i, Spirent i Xena. Te trzy urządzenia pozwalają wykonywać różnego rodzaju testy i benchmarki, które pozwolą nam ocenić, czy urządzenie, które dla Was przygotowaliśmy i które ostatecznie będziemy oferować, będzie urządzeniem niezawodnym. W przypadku benchmarków Q-Switch, czyli naszego przełącznika, urządzenia muszą spełnić dwie normy. RFC 2544, która sprawdza wydajność, charakterystyki przełączania w sieci. Dodatkowo sprawdzana jest przepustowość, procent utraconych ramek, opóźnienia i tego rodzaju zagadnienia. Następnie RFC 2889 jest to metodologia testowania, benchmarkowania przełączników sieciowych, gdzie test obejmuje bardziej złożone zagadnienia takie jak przekazywanie, rejestrowanie adresów, filtrowanie pakietów i tak dalej. No i ostatecznie długoterminowy test pod obciążeniem, gdzie urządzenie musi działać pod pełnym obciążeniem w temperaturze 45 stopni Celsjusza przez cały miesiąc, aby zweryfikować wiarygodność działania takiego modelu. Następnie wykonujemy testy symulacyjne, gdzie urządzenie Spirent symuluje rzeczywiste scenariusze obciążenia sieci, sprawdzając, jak sobie radzi urządzenie, gdy wszystkie urządzenia są podpięte, przesyłają dane z maksymalną prędkością, przesyłają bardzo duże ilości danych, czy urządzenie nie zacznie zwalniać, czy nie pojawią się jakieś nieplanowane zdarzenia. Kolejne testy obejmują weryfikację protokołów. Są to nasze wewnętrzne testy, które pozwalają sprawdzić pracę urządzenia z urządzeniami QNAP. No i testy bardziej niezależne, które pozwalają uzyskać certyfikację wymaganą przez różne kraje do sprzedaży na danych rynkach takich urządzeń, takich jak certyfikacja FCC, CE, BSMI, CCC i tak dalej. Oraz ostatnia kwestia, która również jest bardzo istotna zarówno dla nas, jak i dla Was, użytkowników, aby te urządzenia były w stanie pracować nie tylko w hermetycznym środowisku QNAP-owym, ale również były w stanie współpracować z urządzeniami innych producentów. Dlatego podłączamy te przełączniki zarówno do QNAP-a, jak i do innych adapterów 10G, które mogą znajdować się w płytach głównych serwerów czy podłączone do serwerów, jak również weryfikujemy pod kątem współpracy z popularnymi wkładkami światłowodowymi SFP+. No i później takie informacje znajdujecie w listach kompatybilności naszych urządzeń na naszej stronie qnap.com. Dla tego modelu w opisie tego filmu znajdziecie informacje, gdzie można znaleźć takie listy kompatybilności. Zobaczmy, jak wygląda proces produkcji. Najpierw wykonywany jest cały szereg testów. Po przejściu testów postprodukcyjnych urządzenia są pakowane w takie oto kartonowe pudełka, oznaczane. Wykonywana jest ostateczna kontrola jakości, no i sprzęt jest wysyłany do magazynów naszych dystrybutorów, aby ostatecznie mógł trafić do Was. Bardzo ważne jest to, że ostateczne testy obejmują również testowanie wejść-wyjść, aby każdy port sieciowy był sprawdzony. No i tutaj mamy również bardzo rygorystyczne podejście do takich testów. Akceptowane są utraty pakietów na poziomie 0%, czyli każde urządzenie musi być w pełni wiarygodne i niezawodne. A jak wygląda kwestia software'owa? Ponieważ model QSW M1208 8C jest modelem zarządzalnym, a więc oprócz hardware'u tutaj w skład tego rozwiązania wchodzi również software. Software, czyli aplikacja pozwalająca zarządzać naszym przełącznikiem przez przeglądarkę internetową.
Dzięki temu rozwiązaniu bardzo łatwo będziecie mogli skonfigurować sieć w bardziej zaawansowany sposób. Będziecie mogli podzielić sieć na różne VLANy, pozwalając różnym urządzeniom pracować w różnych podsieciach. Będziemy mogli ustawiać różne priorytety przesyłania danych, a także zintegrować VLANy z firewallem, aby jeszcze lepiej, jeszcze bardziej zwiększyć bezpieczeństwo danych przesyłanych w naszych sieciach. Bardzo ważne z punktu widzenia oprogramowania jest również to, że mamy możliwość łączenia portów. Dzięki połączeniu kilku portów w jeden jesteśmy w stanie zwiększyć przepustowość pomiędzy NAS-em a takim przełącznikiem. Każdy port obsługuje do 10 gigabit na sekundę. Ale jeśli skorzystamy z dwóch takich przełączników, dwóch takich portów przełącznika, jak również po stronie NAS-a połączymy dwa interfejsy, z 10 gigabit zrobi się już 20 gigabitów. To pozwoli nam przesyłać więcej danych w krótkim czasie. Wystarczy popatrzeć na to, jak zwiększają się wielkości plików wideo. Nawet smartfony oferują już nagrywanie w 4K, niektóre nawet 8K, co powoduje, że każda sekunda takiego filmu jest coraz większa. Zobaczcie, jak wygląda to w przypadku wideo nagrywanego przez smartfon Samsung Galaxy S20. 30 sekund takiego wideo w Full HD zajmuje 52 MB, ale w 8K Ultra HD zajmuje już 302 MB. Jeśli wydłużymy czas nagrywania i film będzie nagrywany przez minutę 30 sekund, taki film 8K będzie już zajmował prawie gigabajt. Te dane musimy przesłać. Takich filmów może być więcej. Pracując na danych, pracując na narzędziach do edycji wideo, również musimy na bieżąco przesyłać te dane do NASA, szczególnie jeśli pracujemy na materiale zapisanym bezpośrednio na NASie, co świetnie sprawdzi się co może być spotykane w różnych studiach zajmujących się wideo. W ten sposób mamy możliwość połączenia urządzenia do sieci większą liczbą portów i zwiększenia przepustowości, zwiększenia możliwości pracy. I teraz pytanie, jak to urządzenie podłączyć do QNAP-a, do serwera. Mamy możliwość skorzystania oczywiście z różnych przewodów różnych producentów, natomiast w ofercie QNAP znajdziecie przewody DAC, czyli przewody pozwalające na bezpośrednie połączenie dwóch urządzeń. Są to przewody z końcówkami SFP+, dzięki czemu mamy możliwość podłączenia bezpośrednio do przełącznika, z drugiej strony do serwera. Również kupując urządzenia z portami 10 gigabit Ethernet, często znajdziemy w zestawie Przewody kategorii szóstej, które również mogą być podłączone, mogą być wykorzystane do bezpośredniego podłączenia naszego serwera do QNAP-a, w ten sposób umożliwiając pracę i połączenie tych dwóch rozwiązań. Jeśli chodzi o kwestie software'owe, to oprócz oczywiście Link Aggregation pozwalającego na połączenie większej liczby portów ze sobą, system przełącznika oferuje takie funkcje jak VLAN, RSTP, czyli Rapid Spanning Tree Protocol, LLDP, Link Layer Discovery Protocol, IGMP Snooping, ACL, QoS oraz SNTP. Parę słów o połączeniu tego z drugą stroną. Jeśli już mamy przełącznik 10 gigabit Ethernet, kabel DAC z końcówką SFP+, no to gdzie możemy tę końcówkę wpiąć? W przypadku rozwiązań QNAP mamy do dyspozycji szereg różnych adapterów sieciowych. Większość urządzeń ma już wbudowane karty 2,5 gigabit Ethernet czy nawet 10 gigabit Ethernet. Natomiast jeśli wasze urządzenie nie posiada takiej karty, a ma wbudowany port PCI Express, mamy możliwość zastosowania jednej z kilku kart. Do dyspozycji są karty 10 gigabit Ethernet zarówno z portami RJ45, jak i SFP+, jak również do dyspozycji mamy karty 5 gigabit Ethernet, jedno, dwu bądź czteroportowe oraz 2,5 gigabit Ethernet, również jedno, dwu bądź czteroportowe. To sprawia, że urządzenie może działać z każdą z tych prędkości po połączeniu do odpowiedniego NAS-a. Jak widzieliście, urządzenie oferuje sporo możliwości. Dzięki bardzo rygorystycznym testom produkcyjnym mamy pewność, że takie urządzenie, które trafi do Waszej serwerowni, będzie oferowało wysoką wydajność, stabilność działania, ale przede wszystkim niezawodność. To sprawi, że przesyłanie danych pomiędzy QNAP-em a komputerami, serwerami będzie mniej uciążliwe, będzie prostsze. Przede wszystkim będziemy mogli wykorzystać pełną przepustowość łącza 10 gigabit Ethernet. To wszystko na dzisiaj. Dzięki. Cześć!